Szok, jakie piękne rzeczy. Hej, witam Was dzisiaj na przeglądzie w Pepco. Obowiązkowo zaczniemy od przepięknych ręczniczków za 20 zł, słuchajcie. Jeszcze oprócz tego, że są piękne, pochwalcie mi się w komentarzach. Ręczniczki z Pepco. Ten pojemniczek kosztuje 12 zł. Tutaj macie jeszcze takie pojemniczki, zobaczcie sobie, 20 zł. Z takimi jakby półeczkami. No i lusterko z fajną taką czarną podstawką, 35 zł. Hejka, zaraz Wam pokażę jeszcze. O, słuchajcie, to mi się mega podoba. Naprawdę są, na żywo wyglądają bardzo ładnie, kosztują 25 zł i są w różnych odcieniach te pudełeczka. Tutaj macie takie lustereczko złote, też za 25 zł. Bardzo ładnie się prezentuje to złote lustereczko. Kosze na śmieci za 4 dyszki, takie łazienkowe. Patrzcie, tutaj są, zobaczcie, dywany od 30 zł. Bardzo są przyjemne w dotyku w ogóle te dywany. Bardzo fajny taki materiał. Nie jest takie szorstki, co bardzo mi się podoba. Nie ma na tamtym ceny niestety. Ten natomiast na przykład kosztuje 60 zł i to jest 80 na 120 cm. Myślę, że tamten gdzieś będzie kosztował, na tym też nie ma, ale tak Wam mogę powiedzieć, cena to jest około 80-100 zł za ten mniejszy i za większy to tak przypuszczam. Ten pamiętam kosztuje stówkę, to jest 100 na 150, cena jest urwana, ale pamiętam z poprzedniego filmu. No i słuchajcie, to jest hit, to są najpiękniejsze kieliszki, jakie widziałam, naprawdę. Nie, oprócz tego, że są mega tanie, to naprawdę są bardzo ładne i do tego są w różnych kolorach. Zobaczcie sobie cały zestaw tutaj, na przykład tych fioletowych, tu macie 4 takie kieliszki. Kosztuje tylko 30 zł, a biorąc pod uwagę, jak ładnie się prezentują, jak ładnie wyglądają, to uważam, że cena jest dosyć atrakcyjna. Zobaczcie, są niebieskie na przykład jeszcze, pomarańcz, czerwień, tutaj na przykład są takie jeszcze szklaneczki, no po prostu prześliczne. One są w cenie 20 zł. Tu macie też fiolet, pomarańcz, no zieleń taka, wiecie, do wyboru, do koloru i tak to wszystko tu wygląda. Tutaj macie takie zestawy jeszcze pojemniczków, fajne z takim uchwycikiem za 17 zł. Okej. Dobra, chodźcie trochę na zapachy, bo też jest mnóstwo nowych zapachów, chciałam Wam trochę pokazać. Ja ogólnie jestem fanem tych wszystkich kadzidełek i zapachów. <laughs> Nie no, tak poważnie, nie lubię kadzidełek, ale aczkolwiek takie zapachy nie ma. No fajny zestawik, ale niestety cenę, bo ktoś ukradł, nie jest dobra. 30 zł.
Tutaj jest jeszcze taka świeczuszka. O, fajne, bardzo fajne opakowanie. Mi się podoba ogólnie z wyglądu. 8 zł tylko. I też właśnie są te opakowania w różnych kolorach. No i słuchajcie, perfumy do domu. To jest po prostu rewelacja. 12 zł. Nie, to nie jest taki szajs, jak za przeproszeniem te wszystkie spreje z Biedronki. One są przepięknie pachną, te perfumy są rewelacyjne. Ten zestaw kosztuje 15 zł. Jeszcze chciałam zobaczyć, co tam na wazonikach w ogóle słychać, czy są jakieś nowe. Już obczajamy. To jest w ogóle świecznik chyba, ale mikro taki. 4 zł. No spoko, no 4 zł, nie? No to taniocha. Tutaj jest taka osłonka za 17 zł. No i świeczka się chyba zaplątała po prostu tutaj. O, mega mi się te podobają, tylko że no są takie wąskie, mają ten dzióbek u góry, 20 zł tak na jednego kwiatuszka. Może dwa, jak już to ten na przykład 25 zł. To jest taka fajna osłonka z takim wieszaczkiem. Ona kosztuje 25 zł. No i tak się tutaj wszystko prezentuje. Co tutaj jest jeszcze nowego z tego? No chyba nic. Dobra, to teraz wakacyjne rzeczy, bo już niedługo wyjazdy pewnie na majóweczkę. 30 zł taka torba. Tutaj mamy jeszcze takie na przykład tematy plażowe. No rewelacyjne są po prostu, słuchajcie. Cena ich też jest super, bo kosztowały 25 zł. Tylko ja mam zawsze problem z poskładaniem tych mat. Tutaj macie takie nakładki na krzesełka na przykład w cenie 20 zł. Obowiązkowo też dziewczyny, nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, zostawić też łapkę w górę. No i promocje, słuchajcie, promocje, promocje w Pepco są teraz, ogólnie we wszystkich sklepach są teraz duże wyprzedaże, ale uważam, że Pepco te wyprzedaże ma największe. Tutaj macie takie różne makramy, one kosztują 50 zł. Zaraz Wam pokażę dalej, słuchajcie, przeceny. No ten zestawik komponuje się idealnie, ale wiadomo, do kupienia jest osobno. Wazonik kosztuje 20 zł. Tutaj taka dekoracja na przykład, zobaczcie, kosztuje 25 zł. Bardzo fajne są te sztuczne kwiatki. One mogą w sumie prezentować się całą wiosnę, lato i jesień, bo są takie jesienne też trochę. 20 zł taki zszywaczyk, czy co to jest? No i jeszcze kocyki, maty plażowe. Zobaczcie, ta jest w cenie 25 zł. Bardzo ładny kolor. Tutaj macie jeszcze takie Takie, no jak to się nazywa? Uciekło mi słowo, sorry, ale już Wam pokazuję cenę. Takie coś, takie torby, 15 zł. Ok, jeszcze taka poduszeczka, zobaczcie. A, dobra, to zaraz. Ta mata jeszcze była w cenie 70 zł. Natomiast ta poduszeczka z Miszki Miki kosztuje 35 zł. Fajna do samochodu. No i tutaj też jeszcze takie, tylko wiecie, te maty plażowe nie są takie miękkie, 20 zł, one są takie piknikowe, fajnie się z nich sypuje piasek, to trzeba przyznać, że to jest duży plus.